Siema. Siema, nasza lekcja tej niby matematyki. Zamiast infy, siema Kamil. W ogóle jakieś gówno. <laughs> Obczajcie klawiaturę. Jakie gówno w ogóle.
Nie.
Ej, nie, wstawię to na YouTube chyba.
Siema.
Siema.
Tutaj każdy z was 003 pozdrawiam.
I tak gówno nikt nie swoich filmików oglądał. Światełko. Światełko, wyłączam, włączam, włączam.
Ej, no właśnie, to jest wejście, no.
Weszło. A ja zaraz się zapnę. O, w ogóle takie badziewne te kompy ludzie.
Co ci mama sobie ten, Oliver jest?
Ej, Kasia, nie wchodź na YouTube, bo ci się zatnie. Kamil powinien tak samo, bo te kompy to takie gówno, że nie wiem.
Działa.
Jaki fuksiarz, działa mu! Ja też tak chcę, kurwa.
Dobra.
Ja wejdź na YouTube. T, O, U, T, U, B, E, O.
Czemu się?
Ej, co mówi? Ej, od początku sobie włącz. Fuck, on w ogóle net nie chodzi.
Ja wchodzę na Ice Tower.
Właśnie o to chodzi, że nikomu prawie nie chodzi.
Przywłącz innego, proszę. Co?
Patrz.
Jaskiniowiec! Mega survival? A jaki tytuł? Minecraft, pan śmietanka z jaskiniowcem, mega hardkorowy survival, a ja znam mega hardcore, a to jest inny, a ja znam jeszcze inny.